Bardzo ważną rzeczą jest, żeby pokonywać przede wszystkim swoje bariery. Okay? I dzisiaj być może pokonasz swoje bariery. Na networkingu, kto z was networkuje? Ręka do góry. Kto z was prowadzi networking? Super. A kto z was jeszcze nie networkuje? Ręka do góry i powiedz ja. Super. To jeżeli wyjdziesz z tej strefy komfortu, to dzięki temu doświadczysz nowych możliwości, ale też nowych znajomości. I kiedyś mi Grant Cardone powiedział, Richard Branson, właśnie mówię o tych mentorach, którzy powiedzieli: if you're not networking, you're not fucking working. O, miałem nie przeklinać. <laughs> Czyli jeżeli nie networkujesz, to znaczy, że nie pracujesz. Dzięki temu, że jesteś tutaj na tym szkoleniu, to już jesteś do przodu w porównaniu do wszystkich twoich znajomych, którzy siedzą i piloty, albo nie, nie będę się wydurniał, po co mi jakieś szkolenia i tak dalej. Znacie takich? Ja ich nazywam takie kaczki, wiecie? I ta kaczka tak ci kwacze, niak, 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 niak. Ale jak słuchasz tej kaczki, to później niak, niak, masz rację, niak, niak, masz rację, niak, niak. I stajesz się tą kaczką.